Natomiast jeżeli ktoś wie o tym, że na wschodzie, czyli w państwach byłego Związku Radzieckiego, bardzo wiele jest tego typu instytucji, tak to nazwę, które nawiązują do wiary, ale nie mają za wiele wspólnego z wiarą, dlatego że są zakładane przez służby specjalne, no to ma świadomość tego, jak to naprawdę wygląda. Zakon Rycerzy Michała Archanioła prowadził szeroko zakrojoną działalność, także szpiegowską w Polsce. Oni tutaj przy pomocy tak zwanej Grupy Wschód przejmowali wiele nieruchomości, kupowali te nieruchomości przy pomocy podstawionych spółek tak zwanej Grupy Wschód. Często były to uzdrowiska. Zaczęli od Konstancina, potem był Kamień Pomorski, a później skupili się na Tatrach, bo tam jeździło bardzo dużo w swoim czasie Rosjan, którzy bardzo upodobali sobie te tereny. I Grupa Wschodnia przejmowała wiele, wiele hoteli, hotelików, Telimena, Biały Potok. Mieli w planach wykupienie Aquaparku Zakopiańskiego, a nawet kolejki na Kasprowy Wierch. W ostatniej chwili uniemożliwiły to działania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego.